Cześć, tutaj Karolinka, czyli Wąsik. Dzisiaj pokażemy, jak zrobić ugryzionego pączka. Ja będę potrzebowała ja mam taki zestaw, widzicie? Był jeszcze o taki zestaw. I ja będę używała tego kremowego, tego niebieskiego i żółtego. Więc wy możecie swoje kolory użyć. No to zaczynamy. Chcę zrobić takie kółko. Kółko. Tu. Zrobię. No i takie kółko to może chwilę potrwać, wiecie? O, i chciałabym w tym odcinku pozdrowić Marysię oraz Manię, Gabrysię, Zosię, Dobrusię, Wikę, Wiktora, Franka, Kubę, Krzysia, jeszcze jedną Marysię, Klarcię i to wszyscy. Zobaczcie, już nam powoli się kończy robić te kółko. Mówiłam, to chwilę zajmuje. Muszę wam coś pokazać, jak ja pączki zrobiłam. To jest mój pierwszy pączek. O, widzicie? Taki pączek zwyczajny. A później robiłam nadgryzionego. A ten będzie nadgryziony. Czyli możecie zrobić i takiego pączka, jaki chcecie kolor, i takiego. Ja widziałam czarne kółka z tymi pączkami, ale u mnie ja nie mam czarnego w tym zestawie, tylko w tym drugim, a to nie jest mój zestaw, tylko mojej siostry, Olgi, czyli Figi. I więc robię ten. Dobra, widzimy. My jak mi super to wyszło. Widzicie, takie kółko nagryzione. Wy mogliście nie zrobić tego nagryzionego, tylko zwyczajne kółko. Ale jak chcieliście, to mogliście takie same jak ja. Dobra.
O i jak Wam się podoba Figa i Wąsik? Może mało jeszcze go osób oglądało, bo to jest całkiem nowy kanał. W tamtym roku zrobiony, ale sądzę, że jednak go bardzo polubicie. Sądzę, że ten filmik się przyda takim, których może dopiero co dostali, albo kto właśnie nie umie robić pączków. Więc sądzę, że zobaczę ten filmik i spróbuję. O, zobaczcie. Oto jest nasz pączek. Jeszcze trzeba na niego położyć tą serwetkę, która była w zestawie, albo papier do... No, papier taki do pieczenia, wiecie, o który mi chodzi. I trzeba to tak wypresować żelazkiem, aż ten pączek się nie stanie o taki, widzicie? Taki, aż tak nie będzie tak wyglądał. Albo tak, jak tak się nie złączą mocne kolory. Ten mi dobrze wyszedł, widzicie? Ten tak słabiej, ale też się trzyma. To pa! Pa!
Pa. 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 Podzielcie się tym filmikiem z znajomymi, to ja już się z wami żegnam. Pa, pa.